Cześć wszystkim, z strony Zoku, to jest Team Fortress 2, a dzisiaj ze mną jest
Nekres, witam wszystkich serdecznie.
Nekres w zapasie, który teraz obstrzeliwuje wrogów i ma kryta, nie wiem skąd.
Z Dubska.
Ja też mam. Dawaj! Myślę, że z drugiej strony! Aaaa!
Gdzie jest drugiej?
Z drugiej! Ała! Wszedł heavy i demo.
O, autofamo! Fuck. To ja będę grał raczej spajem, a nie grubym.
To co z naszego planu w nici?
Tak nasz misterny plan spalił na panewce.
Nie. No to ja gram Pero. O, z szarym Flogistatorem, będę miał to na nagraniu. Yeah.
Chyba Flogistator ogólnie się zmienił, wiesz?
Zmienił się jak część youtuberów.
Ała.
<laughs> Na gorsze.
Bolao. No był lepiej tego Heavy'ego pierwszy.
Flogistator się sprzedał, tak jak youtuberzy.
Mhm. Flogistator sprzedał swoje uprawnienie do siebie i teraz przemalowali go na szaro.
Tak jest, ma szarą osobowość. O, Heavy, siema.
A Jezu, teraz mi nie idzie. Teraz mi nie idzie.
Nigdy ci nie szło.
Szło mi kiedyś, kiedyś.
Jak byłeś młody i głupi. Au. Demo! Płoń. Dobra.
Kurde, Proland mi tak ścina.
Coś ci ścina?
Mam gogle prowizyjne i na goglach prowizyjnych wszystko tu jest kolorowe.
No wiem, wiem. Takie śmieszne i wszyscy tak gadają śmiesznie.
No.
Za Nekresa się przebrał Spy. Albo ty jest...
Dispenser ja.
A nie, to ty jesteś też Pero.
Mhm.
No ja myślałem, że Spy się do ciebie przebrał. Tak, nie wiem, ty tak zmieniasz te klasy jak rękawiczki.
Coraz bliżej święta. Gościu ma znowu Unusuala.
A on już żył.
Ja pierdylam, jakie tu prosy grają. Czy tutaj takie prosy grają, że ja nie mogę nikogo zabić kompletnie.
Nie, tam ja dobrze jakoś, ja bym jeszcze razu.
Mhm. Czemu mi się nie chcą gogle prowizyjne zniszczyć, Boże.
Au, au.
Zdjąć. Zaraz je spalę i będzie.
O! Przecięło mnie lekko. Nie fajnie.
Coraz bliżej święta. Coraz bliżej święta.
Hej tam święta, lol. Fajnego masz ptaszka.
I schlebiasz.
Nie, do ciebie to mówiłem! Gościu miał fajnego ptaka na ramieniu.
A, to jest takie coś.
Taka ta. Fajnie, heada w powietrzu dostałem. Geniusz. Znaczy nie heada, ale zdjęli mnie w powietrzu. Jak dalej pójdzie to z Flogistatorem tutaj wiele nie zdziałam.
Dobra, dobra.
Bliżej święta. Coraz bliżej święta. O, działko. Saper.
Wbiłem się do ich bazy. A tu Sky Faraday. Love you.
Cześć.
A! Seksownie.
Nie mówiłem ci, że tam jest działko, nie?
Nie.
Co?
Działko, ale mówisz, że jest działko, ale myślałem, że nasze, bo nasze też tam było gdzieś blisko. Niedobrze. Ale dziwię mnie, czemu ten flogistynator raz jest szary, raz jest pomarańczowy.
Ała, ała, ała.
Nie mam pojęcia, czemu się tak dzieje.
Czemu tak się dzieje, że jak nie mam gogli pyrowizyjnych, to widzę Pyroland?
Pyroland!
Wszystko puste, niech będzie. Nie chcę widzieć Pyrolandu, dziękuję.
O, w dupę, no to pięknie to zrobił teraz.
Oh my god.
Ja chyba zmienię flogistynator na inny zestaw. Wait, dlaczego to mam też flogistynator? Dopalacz powinien być. Dopalacz.
Idę po ich Intela.
A, niech będzie. Intelligent! Nie znasz się.
Intelligence.
Intelligent. Seksownie. A tam nic nie ma. O, tu jest działko nasze.
Tu, tu, tu.
Które patroluje dzielnie. Yeah. Dobra.
Cii, mnie tu nie ma.
Tu jest działko, wiem. Słyszę. Ała, ała, ała. Boli, boli, boli. Tu gdzieś była apteczka. Nie ma apteczki.
Próbuję typa zdjąć.
Ty podejrzany jesteś troszkę.
Ja?
Aha, wiedziałem, że jesteś spajem, nie? Jak się pozbyć tego działka tam? Nie mam pojęcia. Gdzieś było... Dispenser here. Gdzie jest? Nie ma.
Putis, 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 putis.
Oh, goddammit. Dobra, nie, muszę wziąć soldata.
Putis, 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 putis.
Przestań!
Putis, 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 putis.
Przestań!
<laughs>
Jaki zestaw by sobie wziąć? Biedaka nie chcę. O, może być. Wezmę sobie wyrzutnię wolności plus prawy bizon i wyrównywacz.
A nie lewy?
Nie! Prawy! On prawi prawość sprawioną, wyprawioną. Jo.
Prawiona?
Przyprawiona sosem winegre. Oh yeah.
Ała, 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 ała. Dobra. A, niedobrze. Wciąż mam więcej punktów niż Zoku.
Nie. Nie odbijesz moich pocisków, moich seksownych.
Dobra. Ło! Ło! What the fuck?
Dziwnie mi na tej mapie klatkuje.
Mi też troszkę, wiesz? A to jest dziwne, bo mi nigdy TF nie klatkował przy nagraniu.
Mi klatkuje na niskich, to jest dziwne.
A mi klatkuje przy nagraniu! Medic! Chodź tu.
Jak ja głupi jestem! Jestem po prostu stupid.
Au. Dlaczego tak uważasz, kolego?
Proste. Widzę działko i do niego zaczynam strzelać. Zapomniałem, że działko też będzie strzelało do mnie.
Pff, taki mem zrobić. Strzelałem do działka. Ono strzelało do mnie. Aha, prawie bizon cię zniszczy.
Cześć.
Kurde, no ten snajperzy to są jednak nie wiem. Nie mogę ich zabić, no. O, właśnie. Dat snajpa.
Ała. Już mnie ktoś dominuje. Już się zaczyna.
Może jakiegoś MVM-a jeszcze nagramy. O! Dobra, kogoś.
No, można.
Ale to już jak Tomek przyjdzie.
O. You will spawn as Demon Man.
Boże, 3 na 13, ale ja mam staty piękne.
Ja mam 4 na 10.
Ja mam 3 na 13, jest po prostu masakra.
Czyli jestem lepszy od ciebie.
No popatrz. Jest to dla ciebie. Jesteś lepszy.
Dziękuję. Tak bardzo.
Tak bardzo lepszy.
Lepsiejszy.
Aaaa! Patelnia! Złowroga.
O Boże, nie. A mnie oślepia. Pieprzony balonorożec. Dobra.
Nie, nie chcę zmieniać klasy. O, what the fuck, no czemu nie mogę... Nieważne, dobra.
Dlatego balonorożca selno.
A zagram sobie demo z tą wyrzutnią, niech będzie, co mi tam. Bij się! Bij się! Czemu się nie chcesz zbić? Nie mam pojęcia, ale idę, idę. Aaaa! Super. Nie, demo nie mogę grać. Nie czuję takiej potrzeby. Może bym zagrał sobie snajper? Nie. Nie mogę.
Jakiś typ ma patelnię.
Wiem właśnie, dostałem ją przez głowę, ale nie zabił mnie jednak. Dobra.
Dostałeś przez głowę patelnią. Ja idę Demonitem.
A ja heavy. O Boże, ile tu jest znaczników tych czerwonych tych snajperów.
No nie da się, tu się nie da nic zrobić przez tych snajperów. Ja nie wiem, jak ich się pozbyć.
No, mnóstwo ich.
O, snajpera mogę. Dobra, snajpera zagra na nich. No nie mogę, no. Mamy debili w teamie, którzy są snajperami, a nie potrafią ich zabić. Weź to człowieku, graj z nimi.
O, holendra! Znowu zapomniałem, że tu jest działko. Świetny jestem.
<laughs> Napisz sobie na czole, może sobie zapamiętasz.
Tu jest działko. Zrobione.
Dobra. Nie, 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 demo. O nie!
Gwiezdny nie stawiej działęk w wodzi Jagei.
Dobra, spaliłem cię. O, dobra, heavy. Pograne.
Działka w wodzie? O ja pier...
Daczam. Całkiem fajne.
Ja jestem za tym, żeby zmienić serwer.
Dlaczego?
Bo tutaj nic się nie da zrobić. Może dlatego.
Marudzisz. Dobrze, jak są wymagający gracze. Graczowie. <laughs> Ha, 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 ha. Z działką, więc gówno co zrobię. Siema, demo. Nara, demo. O, drugi demo. Całkiem nieseksownie.
Gdzie?
Tam w pobiegu. Tam, tam, tam.
Tam są działka, nie idź tam.
Nie ma.
Tam są działka, nie idź tam.
Nie ma. Nie ma.
Tam są działka. Tam są działka tak bardzo.
A, demo, demo, siema demo, siema demo, siema demo, pianko. A, dobra. Powiedzmy, że wyszło. <laughs> Fajną zbroję ma gość. Rury ma na rękach. Ach, w dziesiątkę. Powiedzmy, że w dziesiątkę było. No. Demo, co ty robisz w naszej bazie? Skarbie. Trzeba rozwalić tę działkę tam, co stoi. Dobra, co jest grane? Dobra, przejmujemy inicjatywę, jakby nie patrzeć. Na chwilę chociaż.
No tak troszku.
Kurde, ja nie mam HP. Gdzie jest dispek jakiś? Dawaj dispa.
Demo, demo! Ha, ha, ha!
O, hi!
Mam 3, 5 HP. Co, seksownie jest. Lecz mnie.
Zabiłem kogoś tym Demonitem, nie? 5-16, te staty.
Dobra. To całkiem wyszło. Nie no, demo! Nienawidzę demo tutaj.
Niematerialna woda.
Boże, 8 na 19, masakra po prostu.
5 na 16.
Ale stat są nieważne. Dobra, kogoś tam zabiliśmy.
No i jak on mnie zabił?
To pewnie skill.
To wszystko wina mego skilla.
O Boże, co się wrąbałem.
Którego brak. Którego brak.
Wyszczerbiec. Chyba ten. Kuriozalny, o ile się nie mylę. Kuriozalny jest jak pomarańczowe, nie?
Mhm.
O!
Bo Strange przetłumaczyli jako kuriozalne.
To dziwne jest. Czemu tak?
Nie wiem, nie wiem.
Spy sniper.
GJ.
Piłem go. Z mojej szarży.
Uważaj! Demo!
Ała.
O Boże!
Ja bym ci dzwonił, ale tutaj panuje na C2.
Jestem chujowy.
No.
Też się powie Demonitem. Co tam? W końcu sobie kupiłem ten.
Bym pograł
Dawaj, jesteśmy Demonite.
snajperem.
Ja jestem Demonitem w czystej postaci, mam wszystko. Mam miecz, tarczę i budki.
Ja mam kuternogę.
Ja mam te takie budki, takie krasnoludkowe.
Alibaby.
Yo! Jeb! Ach, dwóch grubych ściągnąłem.
Spy Pyro.
Halo?
Nekres, nie rozmawiaj teraz.
Spy Pyro.
Nie w tym czasie.
Oh yeah. Oh yeah!
Dobra.
Ahaha, nie ma.
Zajął mnie Cox 69.
Na pojedynek?
Nie wyzwał, tylko zabił.
Ha.
Ktoś gada czy nie gada?
O co mu chodzi?
Dobra. Ja mam 14:21.
Ojeju, ale mi nie idzie.
Ja mi całkiem na razie tak jakoś znośnie poszło. Gdzie ja idę, Boże? A, to jest to przecież to ten. Tak widać było.
Ja mam mieczor.
Co z patelnią? Masz patelnię! No. Kurde, Mendo.
Dam ci moją patelnię.
Na pewno nie jest wróg. Bo się nie zachowuje jak wróg.
Dobry Nekres.
On do ciebie powiedział.
Nekers? Spoko.
Nekers. Czytać nie umie.
Crackers.
Crackers!
Wielu ludzi nie umie czytać mojego niku.
Crackers!
Wielu ludzi zagranicznych o to chodzi.
On nie był zagraniczny. Krakersik.
Może.
Krakersik.
Ale ja mówię tak ogólnie. Wielu zagranicznych ludzi nie potrafi czytać mojego niku. Ładne.
What the fuck?
Oh yeah.
Nie wiem gdzie, co się stało, ale...
Ścię. A, tu jest demo. Wrogi demo.
Aaaa! Zabił mnie.
I wrogi pyro. Dawaj pyraków.
Pyro? Można w sumie pyro. Ja biorę dopalacz. I kuriozalny burzyciel.
Ja biorę logistynator szary.
Nie. I chodź szybko. Chodź wodą na dół.
Ale poczekaj, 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 poczekaj. M, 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 P, H, M. M, M, P, H, M. Tak, mam balonorożca, super. Super.
Za tobą, stary!
Co ja? O, to
Przed nami!
nie ogarnąłem.
Ja też. Ale zabiłeś go.
Nawet nie jednego.
No to leć tam. Ja zaraz dołączę. Tylko wyjdę z bazy.
Logistynatorem mogę... Ała! Chciałem coś sprawdzić i mnie od tylca wziął. Znaczy, zaatakował mnie od tylca.
Jakim cudem uciekł, nie?
No i jak? Gościu nazwał swoją patelnię Deadly Teflon.
Można nazwać tym?
Można nazwać je to Deadly Teflon.
Wow.
Za pomocą name tagu i zmieniać ich hobby za pomocą description tagu.
No im tak to jest ten. O Jezu, co się stało?
No ten name tak może jakoś wydropić, czy co?
On luta tak samo często jak czapki.
Aha, czyli wcale.
Mi dropnął wczoraj ten, balonorożec.
Fart.
No, dziki fart.
Nekres, zatrzymaj się, za mną jesteś. Znaczy ja jestem za tobą. Idźmy. Do boju.
Chodźmy, a więc tylko pójdę.
Okej, pomóż nam. Za tobą, coś tam idzie. Uważaj. A! Spalmy go! Nie uciekniesz już, Mendo.
Burn him down!
Dobra, dostał z tego pistoletu sygnałowego, który jest OP.
Szare flogistynator.
I niebieski dopalacz. O!
Wodą!
Uwaga, chodź w lewo, chodź w lewo, chodź w lewo.
Uważaj, tutaj chyba są działka.
Tu był demo. A nie, to jest solda. Są działka tam?
Jedno już ściągam.
Ja też. Demo tu jest gdzieś. What the fuck, co tu się dzieje?
Ściągaj tam, ja już do ciebie idę. Cyan White Death.
Zabiłem to działko. Dobra, to drugie też zabijam.
Dobra. Fajnie, że ogień się tak bardzo ładnie rozprzestrzenia i przebija.
No, kurde, soldat dał mnie głupi. Kurwa, co debil.
Strzelam belkam.
Ja ściągałem sobie działko, on mnie zepchnął, nie? Pewnie chciał dobrze, ale i tak chujowo wyszło.
Chciałem dobrze, ale wyszło jak zwykle.
Czyli spały. No nie! Serio! Nie umiem odbijać pocisków sprężonym powietrzem. O.
Enemy has taken our intelligence.
Intelligent. Jeszcze potrzebuję odtłuszczacza i będzie git. Będę miał wszystkie.
Mamy intelligence'a.
No.
Idę po naszego intelligence'a.
Ja idę po ich intelligentsa.
No właśnie, idę po ich intelligence'a, nie?
No też.
Oh my god.
Ja dzisiaj muszę w amnezję pograć, bo będzie ciekawie. Muszę to temu przejść. Mam zamiar nagrać amnezję, ale to jest taki spoiler. Ten, kto zobaczy ten odcinek, który będzie wiedział o tym, a ten, kto nie zobaczy, nie będzie wiedział. Ha, ha, ha.
Tak bardzo zły.
Siema. Tak bardzo. Ale ktoś się jara. Słyszę.
Tak bardzo ja.
Wezmę sobie grubego.
A ne. Nie. Myślałem, że to lol.
13, 26, a ty?
18, 27. A spróbuję heavym. Nie mogę. Snajpa? Snajpa! Dobra. Spróbujemy snajpą. Spróbujemy pościągać tamtych snajperów. O ile tam są jacyś snajperzy. A! Nie, niedobrze.
Halo Race.
Kolejny niedobrze.
Hahaha, what a noob.
Co, co, co? Ty nie jesteś wrogiem.
Pozdro. Od demo.
Snajper. Ach! Nie wiem, jakim cudem go nie trafiłem, no ale dobra.
Aha. To jeszcze jeden dead i stąd wychodzę.
No tak! Snajpa, oczywiście. Jak jestem snajpa, to zawsze się szpieg znajdzie. No tak, sobie
Te ograniczenia mnie dobijają, serio.
Jakie ograniczenia?
Nie, no nie, na przykład nie może być trzech grubych albo tego typu.
Aha, okej.
Do Medievala chyba zaraz pójdę.
No. Coś tam można ogarnąć. I tak już materiał jest dość długi. Ho, ho, headshot. Buja. O Jezus Maria.
Zachowujesz się jak mój przeciwnik, ale nim niestety nie jesteś. Muszę kogoś pociąć tym Claydemurem. O cholera!
Aha.
Czemu mi nie powiedziałeś, że tutaj są działka?
Myślałem, że je widzisz. A, zniszczyłem działko, jest dobrze.
Tak, bo można łukiem zniszczyć działko.
No, zniszczyłem.
Tak, ale... Dobra, teraz, od teraz jeszcze jeden dead. Koniec.
Im mocniej staram się kontrolować tą szarżę, tym mi nie wychodzi. A spróbuję tak delikatnie.
A, dobrze.
Ej, stary, wiem, jak kontrolować szarżę.
Jak?
Musisz tak bardzo delikatnie myszką poruszyć.
Aha.
Czekaj, czy moja teoria jest prawdziwa? Tak, moja teoria jest prawdziwa. Ja tam nie idę.
No i zwaliło się.
Hi! A.
Dobra, to będzie już koniec tego materiału, bo mam nadzieję, że wam się podobało to nasze lamienie.
Dobra.
<laughs> Jak zwykle zresztą. Jeszcze coś tam trafiłem.
Dobra, jada.
Nie będziemy przedłużać niepotrzebnie, bo ta mapa chyba i tak kresu nie ma. Więc był to znowu Nekres.
Cześć, cześć, cześć!
Cześć wszystkim i to było Zoku. Na razie.